Większość poszukiwaczy duchowych nigdy nie osiągnie fazy 4. Bez ceregieli, bez złudzeń. To jest naga prawda. Jeśli oglądasz ten film w tej chwili, twoje ciało próbuje ci coś powiedzieć. Coś, czego twój umysł jeszcze nie jest w stanie pojąć. Odkryję przed tobą 5 rzadkich fizycznych znaków, które dowodzą, że przekroczyłeś próg. Bez powierzchowności, bez rozwodnionej duchowości. Tylko czysta prawda. I uwaga, to czym się podzielę, podważa wszystko, czego cię uczono o przebudzeniu. Powiedzmy sobie szczerze, duchowe przebudzenie nie jest tym jedynym mistycznym doświadczeniem, które wszyscy idealizują. To proces, postęp, a większość ludzi pozostaje zablokowana w początkowych fazach, nawet o tym nie wiedząc. Faza 1 to początkowe przebudzenie, moment, w którym zaczynasz kwestionować rzeczywistość. Faza 2 to oczyszczenie. Twoje ciało zaczyna uwalniać stare energie, ukryte traumy. Faza 3 to ekspansja. Twoja świadomość się poszerza. Wszędzie dostrzegasz synchroniczności. Ale faza 4 to jest zupełnie inne. To faza integracji. A twoje fizyczne ciało staje się polem bitwy tej transformacji. To już nie tylko w twojej głowie. To już nie tylko emocjonalne. To jest trzewne. To jest elektryczne. Nie da się tego zignorować. Dlaczego te znaki są rzadkie? Ponieważ mniej niż 3% przebudzonych osób faktycznie osiąga fazę 4. Większość poddaje się w fazie 2 lub 3. Dlaczego? Ponieważ te fizyczne znaki są tak intensywne, tak niepokojące, że ludzie myślą, że coś jest z nimi nie tak. Konsultują się z lekarzami, szukają diagnoz. Mówi się im, że wszystko jest w porządku. I wtedy wątpią, wtedy się wycofują. Ale jeśli tu jesteś, jeśli te słowa wpadają ci pod strzałę, to dlatego, że potrzebujesz potwierdzenia. Potrzebujesz wiedzieć, że to, czego doświadczasz, jest prawdziwe. Że nie straciłeś zmysłów, że twoje ciało cię nie zdradza. Ono cię podnosi na wyższy poziom. Pozwól, że ci coś powiem. Te 5 znaków to nie są objawy. To są portale, aktywacje. Dowody na to, że twój system energetyczny osiągnął poziom częstotliwości, który współczesna nauka dopiero zaczyna rozumieć. Tesla to wiedział, Einstein to przeczuwał. Starożytni jogini mapowali to tysiące lat temu. A teraz twoje ciało ci to wykrzykuje. Pierwszy znak jest tak sprzeczny z intuicją, że większość ludzi panikuje, gdy się zaczyna. Ale poczekaj, aż odkryjesz, co to naprawdę oznacza. Pierwszy znak. Spontaniczne przypływy energii.
Wyobraź sobie, siedzisz spokojnie na swojej kanapie, może czytasz książkę, może medytujesz, może nawet oglądasz ten film. I nagle bez ostrzeżenia fala elektryczności przechodzi przez twój kręgosłup. To nie jest subtelne. To tak, jakby ktoś podłączył kabel wysokiego napięcia bezpośrednio do twojego układu nerwowego. Twoje ramiona mrowią, twoje dłonie stają się ciepłe, prawie palące. Czasami całe twoje ciało zaczyna drżeć mimowolnie. To nie jest lęk, to nie jest atak paniki. Wiem, że tak powiedzą ci lekarze, ale posłuchaj uważnie. Lęk pochodzi ze strachu. Wznosi się z twojego splotu słonecznego, z twojego brzucha. On cię kurczy, te przypływy energii, one schodzą w dół. Zaczynają się od czubka twojej głowy, przechodzą przez kręgosłup, eksplodują w twoich dłoniach i stopach. One cię otwierają, one cię rozszerzają. W tradycji jogicznej nazywa się to zejściem shakti, boska energia, która aktywuje się, gdy twoje główne kanały energetyczne są całkowicie otwarte. Polska tradycja mistyczna, zakorzeniona w nauczaniach Mariusza Klimczaka i innych rzeczników przebudzenia ducha, wspomina o podobnym zjawisku jako o otwarciu serc. W fazach 1 do 3 te kanały otwierają się stopniowo, ale w fazie 4 są szeroko otwarte. A kiedy energia zaczyna swobodnie krążyć, bez blokad, bez oporu, twój układ nerwowy nie wie, jak sobie poradzić z tą intensywnością. Musi się przekalibrować. Naukowcy nazywają to przyspieszoną neuroplastycznością. Twój mózg i układ nerwowy reorganizują się, aby wspierać wyższe częstotliwości. To dosłowne. Twoje neurony tworzą nowe połączenia. Twoje komórki wibrują inaczej. Stajesz się potężniejszym przewodnikiem energii. Jak wiedzieć, czy to naprawdę to? Oto wskaźniki. Te przypływy pojawiają się bez emocjonalnego wyzwalacza. Nie jesteś zestresowany, nie jesteś niespokojny, zanim się pojawią. Są spontaniczne. Po drugie, często koncentrują się w określonych obszarach. Podstawa twojego kręgosłupa, centrum twojej klatki piersiowej, czubek twojej głowy, dłonie twoich rąk. To są główne czakry i energetyczne punkty akupunktury, które starożytne tradycje mapowały od tysiącleci. Po trzecie, podczas tych przypływów możesz mieć mimowolne ruchy. Twoja głowa może się poruszać. Twoje dłonie mogą wykonywać mudry bez twojej świadomej decyzji. Możesz wydawać dźwięki, głębokie westchnienia, wibracje głosowe. To nie ty to robisz. To energia, która się uwalnia. A oto ważna część. Kiedy idziesz do lekarza i on mówi ci, że wszystko jest w porządku, ma rację. Twoje ciało nie jest chore, Twoje ciało staje się czymś więcej. Integruje światło. Staje się przewodnikiem kosmicznej energii. To jest dokładnie to, co mistrzowie duchowi wszystkich tradycji opisywali przez wieki. I to jest absolutny wyznacznik fazy 4. Co to naprawdę oznacza? Oznacza to, że nie jesteś już tylko istotą ludzką, która od czasu do czasu doświadcza duchowych przeżyć. Stałeś się kanałem, mostem między wymiarami. Twoje fizyczne ciało jest teraz zdolne do zawierania i przekazywania częstotliwości energetycznych, których większość ludzi nigdy nie dostrzeże. To twoja inicjacja w szeregi autentycznie przebudzonych. Nie walcz z tymi przypływami. Przyjmij je. Oddychaj przez nie, pozwól energii płynąć. Ponieważ za każdym razem, gdy to się dzieje, twój system energetyczny ewoluuje. Przechodzisz na wyższy poziom. Ale to dopiero początek. Drugi znak pojawia się podczas snu i jest jeszcze bardziej szokujący. Drugi znak – świadomość pustki bez snów. Budzisz się. Jest jeszcze noc, a może już ranek, nieważne. Liczy się to dziwne, niemal niepokojące uczucie, które ze sobą niesiesz. Spałeś głęboko, bez snów, bez myśli. Po prostu nicość. Ale oto, co czyni to niezwykłym. Byłeś świadomy tej nicości. Pozwól mi przeformułować, bo to kluczowe. Zazwyczaj, gdy śpisz głęboko bez snów, nie masz żadnych wspomnień z tego okresu. To czarna dziura w twojej świadomości. Zasypiasz, a potem budzisz się, a czas między tymi dwoma momentami po prostu dla ciebie nie istnieje. Ale teraz pamiętasz, że tam byłeś, obecny, przytomny, nawet jeśli nie było nic do obserwowania. Dla wielu ludzi jest to przerażające, ponieważ to bezpośrednio konfrontuje twoje ego z jego własnym nieistnieniem. Twój umysł próbuje zrozumieć, jak możesz być świadomy bez treści mentalnych. Jak możesz istnieć bez myśli, bez obrazów, bez wrażeń. I nie potrafi. To wykracza poza jego zdolność pojmowania. Dlaczego to się dzieje? Ponieważ w fazie 4 twoja świadomość zaczyna oddzielać się od twojej aktywności mentalnej. Podczas poprzednich faz zawsze identyfikujesz się ze swoim umysłem. Nawet jeśli medytujesz, nawet jeśli obserwujesz swoje myśli, nadal istnieje subtelna identyfikacja. Ale teraz separacja staje się konkretna, doświadczalna, niezaprzeczalna. Teksty jogiczne nazywają to turiya, czwarty stan. Jest przebudzenie, sen, głęboki sen, a potem jest turiya, stan czystej świadomości, który leży u podstaw wszystkich innych stanów. Większość ludzi nigdy nie doświadcza go świadomie, ale w fazie 4 zaczynasz do niego naturalnie uzyskiwać dostęp. Podczas snu Bez wysiłku, bez techniki. To twoja świadomość pokazuje ci swoją prawdziwą naturę. Pokazuje ci, że istnieje niezależnie od umysłu, niezależnie od ciała, niezależnie od jakiejkolwiek treści doświadczenia. To jest sama podstawa trwałego przebudzenia. Jak rozpoznać ten znak? Po pierwsze, różni się od medytacji. W medytacji często nadal istnieje subtelny obserwator. Poczucie medytuje, ale ta nocna pustka nie ma obserwatora. Jest tylko sama świadomość, naga, bez podmiotu i przedmiotu. Po drugie, masz wyraźne wspomnienie tej nieobecności. Nie klasyczne wspomnienie mentalne, ale raczej pewność, bezpośrednia wiedza, że tam byłeś, obecny w nicości. Po trzecie, kiedy się budzisz, często następuje moment dezorientacji. Twoje ego nie wie, jak odnieść się do tego doświadczenia. Szuka narracji, historii i nie znajduje jej. To może być destabilizujące. Niektóre osoby czują się potem zdepersonalizowane, jakby ich poczucie tożsamości zostało tymczasowo wymazane. I w pewnym sensie dokładnie to się stało. Twoja tożsamość egoiczna została zawieszona i wyłoniła się czysta świadomość. Jak często to się zdarza? Na początku fazy 4, może raz lub dwa razy w miesiącu. Potem staje się to częstsze. Niektóre osoby zaczynają tego doświadczać kilka razy w tygodniu. I ostatecznie, dla tych, którzy kontynuują tę drogę, staje się to ich normalnym stanem podczas snu. Śpią w czystej świadomości każdej nocy. Co to oznacza? Oznacza to, że doświadczasz swojej prawdziwej natury. Nie jako koncepcji filozoficznej, nie jako duchowego przekonania, ale jako bezpośredniego i powtarzalnego doświadczenia. Odkrywasz, że nie jesteś swoim umysłem. Nie jesteś swoimi myślami. Nie jesteś nawet swoimi doświadczeniami. Jesteś świadomością, w której to wszystko się pojawia. To jeden z najstarszych i najbardziej szanowanych wyznaczników autentycznego duchowego spełnienia. Mistrzowie Zen mówią o pierwotnej twarzy przed narodzinami twoich rodziców. Jogini mówią o Sat Chit Ananda, czystym istnieniu świadomości błogości. Polscy mistycy, jak Meister Eckhart czy wizjonerowie z tradycji słowiańskiej, mówią o tej samej wewnętrznej głębi, gdzie dusza spotyka się z wiecznym. Chrześcijańscy mistycy mówią o zjednoczeniu z Bogiem poza wszelką formą. Wszyscy mówią o tej samej bezpośredniej realizacji, a twoje ciało podczas snu daje ci dostęp do tego wymiaru. Nie bagatelizuj tego, nie myśl, że to tylko dziwne zjawisko snu. To twoja inicjacja w głębiny twojej własnej świadomości.
To żywy dowód na to, że jesteś znacznie większy niż wszystko, co kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Ale poczekaj. Trzeci znak pojawia się publicznie i może sprawić, że poczujesz się całkowicie odsłonięty. Trzy kolejne znaki stają się jeszcze bardziej fizyczne i pokażą ci dokładnie, jak głęboka jest twoja transformacja. Zostań ze mną, ponieważ to, co nastąpi, potwierdzi doświadczenia, które uważałeś za niemożliwe do wyjaśnienia. Potwierdziłeś wewnętrzne znaki, te spontaniczne przypływy energii, które budzą cię o 3:00 nad ranem. Ta świadomość pustki podczas snu, która przeczy wszelkiej logice naukowej. Ale teraz wkraczamy na terytorium zewnętrzne, to gdzie etap 4 staje się widoczny dla świata. I ostrzegam cię bez ogródek, te trzy kolejne znaki są trudniejsze do ukrycia, trudniejsze do wyjaśnienia twojemu otoczeniu. Jeśli znaki pierwszy i drugi rezonowały w tobie, to co nastąpi, całkowicie wysadzi twoje zrozumienie tego procesu. Znak trzeci. Twoja obecność energetyczna przytłacza innych. Wyobraź sobie, wchodzisz do pokoju, a rozmowy milkną. Nie z powodu twojego wyglądu, nie z powodu twoich słów, ale z powodu czegoś niewidzialnego, co z ciebie emanuje. Wrażliwi ludzie zaczynają powierzać ci głębokie sekrety w ciągu pierwszych 15 minut. Nieznajomi podchodzą i opowiadają ci o traumach, którymi nigdy się nie dzielili. Inni ludzie natychmiast stają się defensywni, drażliwi, bez wyraźnego powodu. Oskarżają cię o rzeczy, których nie zrobiłeś. Instynktownie cię unikają. Zwierzęta również reagują inaczej. Psy albo natychmiast cię uwielbiają, albo warczą i cofają się. Koty wpatrują się w ciebie z niezwykłą intensywnością. Ptaki zmieniają swoje wzorce lotu, gdy przechodzisz. Dlaczego tak się dzieje? Twoje pole elektromagnetyczne zintensyfikowało się wykładniczo. Na etapie 4 nie transmitujesz już tylko zwykłej obecności. Teraz rozprzestrzeniasz częstotliwości wibracyjne, które wpływają na pole kwantowe wokół ciebie. Starożytne teksty ezoteryczne nazywają to ekspansją aury. Współczesna nauka dopiero zaczyna mierzyć te zjawiska za pomocą zaawansowanego sprzętu do biofeedbacku. Wrażliwi ludzie odczuwają twoją częstotliwość jako katalizator. Ich podświadomość rozpoznaje okazję do przebudzenia i popycha ich do otwarcia się. Ludzie głęboko utożsamiający się ze swoim ego odczuwają twoją obecność jako egzystencjalne zagrożenie. Nawet nie rozumiejąc tego świadomie, postrzegają, że reprezentujesz rozpad iluzji, których się trzymają. Właśnie dlatego starożytni mistrzowie często wycofywali się do jaskiń, pustelni lub odizolowanych klasztorów.
Nie z powodu słabości, ani nie dlatego, że chcieli się ukrywać od świata, ale dlatego, że ich obecność aktywowała zbyt intensywne reakcje u nieprzygotowanych mas. Polska tradycja znała takich mężów stanu duchowego, eremitów, którzy wybierali samotność nie jako ucieczkę, ale jako służbę. Jak rozpoznać ten znak z pewnością? Obcy powierzają ci sekrety w ciągu pierwszych minut rozmowy. Ludzie stają się defensywni lub agresywni bez logicznego powodu. Zwierzęta wykazują niezwykłe zachowania w twojej obecności. I zauważasz te wzorce wielokrotnie, a nie sporadycznie. Jeśli tego doświadczasz, zrozum. Twoje ciało fizyczne rozprzestrzenia teraz częstotliwości etapu 4. Stałeś się chodzącym katalizatorem przebudzenia lub oporu. To trudne, czasami samotne, ale to także niezbity dowód, że przekroczyłeś próg, który niewielu ludzi przekracza w swoim życiu. Ale znak 4 jest jeszcze bardziej fizyczny, tak fizyczny, że twoje ciało staje się dosłownie przezroczyste dla samego siebie. Znak czwarty. Fluktuacja gęstości fizycznej. Oto zjawisko, o którym prawie nikt nie dyskutuje publicznie z obawy przed tym, że zostanie uznany za całkowicie oderwanego od rzeczywistości. Ale na etapie 4 staje się to niezaprzeczalne. Niektóre dni twoje ciało wydaje się niezwykle lekkie, jakbyś unosił się lekko nad ziemią, gdy idziesz. Twoje ruchy wydają się wymagać mniej wysiłku. Czujesz się prawie eteryczny, jakby twoja fizyczna materia straciła swoją stałość. Inne dni jest dokładnie odwrotnie. Twoje ciało staje się niezwykle gęste, ciężkie, jakby każda komórka potroiła swoją wagę. Wchodzenie po schodach przypomina wspinaczkę na górę. Podniesienie ręki wymaga świadomej koncentracji. Ta oscylacja między lekkością a ekstremalną gęstością nie ma żadnej możliwej do zidentyfikowania przyczyny medycznej. Dlaczego tak się dzieje? Twoja świadomość rozluźnia swoją identyfikację z formą. Na poziomie energetycznym materia nie jest stała. To pole energii wibrujące na różnych częstotliwościach. Twoje ciało oscyluje teraz między stanami materii, które fizyka kwantowa dopiero zaczyna rozumieć. Uzyskujesz dostęp do tego, co starożytne teksty jogiczne nazywały siddhi, mistycznymi mocami związanymi z opanowaniem świadomości nad formą. Einstein powiedział, że materia i energia są wymienne. Na etapie 4 nie czytasz już tego stwierdzenia. Żyjesz nim w swoim ciele. Jak rozpoznać ten znak? Niektóre dni czujesz się niezwykle lekki, prawie bezwładny. Inne dni twoje ciało staje się niezwykle gęste i ciężkie. Ta fluktuacja nie ma żadnego medycznego wyjaśnienia. I często te zmiany zbiegają się z intensywnymi wydarzeniami emocjonalnymi lub okresami głębokiej medytacji. Co to oznacza? Twoja identyfikacja przechodzi z ciała na świadomość.
Rozpoznajesz na poziomie komórkowym, że forma jest tymczasowa, modulowalna, nieistotna. Etap 4 przygotowuje cię do jeszcze bardziej zaawansowanych stanów świadomości, gdzie opanowanie materii staje się możliwe. Wydaje się to niemożliwe? Tybetańscy jogini praktykowali tummo, generując intensywne ciepło ciała w mroźnych temperaturach. Mistrzowie qigong przemieszczali przedmioty skoncentrowaną intencją. Nawet średniowieczni polscy asceci, jak świętej tradycji mnisi, udowodnili podobne umiejętności, wykazując fenomeny, które naukowcy dopiero teraz zaczynają wyjaśniać. Te zdolności nie są mitologiczne. Są naturalnym rezultatem zaawansowanego przebudzenia. Ale znak 5 jest ostatecznym wyznacznikiem etapu 4 i jest również najbardziej kontrowersyjny. Znak piąty. Spontaniczne uzdrowienie i regeneracja. Twoje ciało zaczyna leczyć się szybciej, niż byłoby to biologicznie możliwe. Cięcie, które powinno goić się tydzień, znika w 2 dni. Siniak, który zazwyczaj utrzymuje się przez 10 dni, znika w 48 godzin. Przewlekłe dolegliwości, z którymi zmagałeś się latami, zaczynają w tajemniczy sposób ustępować bez interwencji medycznej. Twoja skóra staje się jaśniejsza, bardziej promienna. Twoje oczy błyszczą niezwykłą witalnością. Ludzie komentują, że wyglądasz młodziej, bardziej żywo. Lekarze są zdumieni. Badania krwi wykazują niewytłumaczalne poprawy. Markery stanu zapalnego spadają bez powodu. Twój poziom energii komórkowej mierzalnie wzrasta. Dlaczego tak się dzieje? Twoja wyższa świadomość uzyskuje dostęp do uśpionych kodów genetycznych w twoim DNA. Na etapie 4 twoja częstotliwość wibracyjna wzrasta na tyle, by aktywować to, co biolodzy epigenetyczni nazywają teraz genami długowieczności. Twoje DNA dosłownie restrukturyzuje się w odpowiedzi na wzrost twojej częstotliwości światła. Ezoteryczna prawda, którą niewielu odważa się głosić. Ludzie posiadają plan niemal nieograniczonej regeneracji zakodowany w ich genetyce. Nieśmiertelność nie jest duchową metaforą. To biologiczny potencjał, który wyższe przebudzenie zaczyna odblokowywać. Starożytni jogini dokumentowali długość życia 150-200 lat. Polskie legendy mówią o świętych i mistykach, którzy żyli niezwyczajnie długo, nie przez szczęście genetyczne, ale przez świadome opanowanie procesów życiowych i energetycznych. To nie są bajki. To są rejestracje duchowej anatomii. Jak dokładnie rozpoznać ten znak?
Twoje rany goją się widocznie szybciej niż normalnie. Przewlekłe dolegliwości poprawiają się bez medycznego wyjaśnienia. Wyglądasz młodziej, bardziej witalnie, pomimo upływu czasu. Pracownicy służby zdrowia są zaskoczeni wynikami twoich badań, a te zmiany bezpośrednio zbiegają się z intensyfikacją twojej drogi przebudzenia. Co to oznacza? Uzyskujesz dostęp do głównych kodów regeneracji. To ostateczny wskaźnik etapu 4. Twoja świadomość aktywnie kieruje teraz twoją formą. To nie jest początek pełnej fizycznej nieśmiertelności, ale to początek drogi, na której świadomość dowodzi materią, zamiast być przez nią dowodzona. Wkraczasz na terytoria, które tradycje mistyczne rezerwowały dla najbardziej zaawansowanych inicjowanych. Oto 5 znaków. Znaki spontanicznej energii. Świadomość pustki podczas snu. Przytłaczająca obecność energetyczna. Fluktuacja gęstości fizycznej. Spontaniczne uzdrowienie i regeneracja. Jeśli doświadczasz 3 z tych 5 znaków, jesteś na etapie 4, bez wątpliwości. I nie będę cię okłamywać, to nie jest komfortowe. To nie jest łatwe. Przechodzisz transformację, która podważa wszystko, co społeczeństwo uważa za normalne. Jesteś w fazie integracji. Te znaki prawdopodobnie nasilą się, zanim się ustabilizują. Etap 4 to most między duchowym a fizycznym. To tutaj twoje przebudzenie przestaje być mistycznym doświadczeniem wewnętrznym i staje się ucieleśnioną, mierzalną, widoczną rzeczywistością. Starożytne tradycje potwierdzały. Na tym poziomie twoje ciało staje się świątynią, w której w pełni osiedla się wyższa świadomość. Co więc teraz zrobić? Zacznij śledzić te znaki w dzienniku. Zapisuj, kiedy się pojawiają, ich intensywność, okoliczności. To da ci dokładną mapę twojego postępu. Ta praktyka prowadzenia dziennika ma korzenie w polskiej tradycji kontemplacyjnej, gdzie mistrzowie rejestrowali swoje doświadczenia duchowe dla przyszłych pokoleń. Ćwicz 5 minut dziennie czystej świadomości ciała. Usiądź w ciszy i skanuj swoje ciało od stóp do głów, obserwując doznania bez osądzania. To prosta praktyka, ale niezwykle potężna. To ćwiczenie przyspiesza integrację częstotliwości etapu 4 i dziel się swoimi doświadczeniami z ludźmi, którzy rozumieją. Nie jesteś sam w tej podróży. Znajdź swoje plemię. Istoty na etapie 4 rozpoznają się intuicyjnie. To połączenie nie zastąpi twojej egzystencjalnej samotności, ale przypomni ci, że jesteś częścią większej fali ewolucyjnej niż twoje indywidualne doświadczenie.
Wybranych jest niewielu, nie z powodu elitaryzmu, ale dlatego, że ta ścieżka wymaga odwagi, której większość wcielonych dusz nie jest gotowa zamanifestować w tym życiu. Jeśli dotarłeś tak daleko, jeśli te znaki rezonują w twoich komórkach, ponosisz odpowiedzialność. Odpowiedzialność za kontynuowanie. Odpowiedzialność za przygotowanie się do jeszcze większej pracy. Twoje ciało nie kłamie, nigdy. Słuchaj go głośno i wyraźnie. Pokazuje ci drogę do terytoriów świadomości, o których ludzkość dopiero zaczyna sobie przypominać. Te terytoria czekały na ciebie przez wieki. Etap 4 nie jest celem. To inicjacja i jesteś w samym jej środku. Przygotuj się, bo to, co nadchodzi, zmieni twoje życie na zawsze.